Spotkanie z Czarnymi rozpoczęło się od odważnych ataków gospodyń. Pierwszą groźną sytuację stworzyła Martyna Buś, która po indywidualnej akcji lewym skrzydłem oddała minimalnie niecelny strzał. Drugi kwadrans spotkania rozpoczął się dla trójkolorowych pechowo. Po interwencji w polu karnym kontuzji doznała obrończyni drużyny Karolina Ostrowska. Gorąco pod bramką gospodyń zrobiło się w trzydziestej minucie. Anna Bocian pewnie poradziła sobie jednak ze strzałem rywalki. Do końca pierwszej połowy obie drużyny grały nieco bardziej zachowawczo niż w pierwszych trzydziestu minutach. Więcej okazji miały zawodniczki z Sosnowca, ale świetnie dysponowane Aleksandra Dudziak i Joanna Węcławek z łatwością zatrzymywały ich ataki. Tuż przed przerwą niebezpiecznie zrobiło się pod bramką Śląska, kiedy do długiej piłki wyszła Bocian, próbująca pokonać ją Weronika Zawistowska oddała jednak niecelne uderzenie. Druga część spotkania rozpoczęła się od mocnego strzału ofensywnej pomocniczki gości. Dobrze ustawiona bramkarka Śląska pewnie chwyciła piłkę i zażegnała zagrożenie. W pierwszym kwadransie gry drużyna Czarnych Sosnowiec dominowała. Uderzenia były jednak niecelne. W kolejnych minutach gry niezwykle niebezpieczny był rajd Weroniki Zawistowskiej. Piłkarki Śląska Wrocław próbowały przełamać przewagę przyjezdnych. Dzięki zaangażowaniu w obronie gospodyniom udało się przeprowadzić kilka dobrych kontrataków, a nawet skutecznie utrzymywać piłkę w okolicy pola karnego Sosnowca. Ataki kończyły się jednak na formacji obronnej gości. Ostatnie dwadzieścia minut meczu to kolejne akcje czarnych. Receptę na pokonanie Anny Bocian znalazła w końcu w siedemdziesiątej pierwszej minucie wprowadzona w drugiej części gry Lucja Slukowa. Po dwójkowej akcji z Kostową znalazła się w sytuacji sam na sam z Bocian i skierowała piłkę do siatki. W ostatnim kwadransie spotkania zmęczone piłkarki wojskowych starały się wykrzesać resztki sił i zaskoczyć formację obronną Sosnowca. Wicemistrzynie Polski dobrze radziły sobie jednak z szybkimi atakami Śląska i wyprowadzały odważne kontrataki. Przed rozpoczęciem sezonu Ekstraligi nasze piłkarki zmierzą się jeszcze z Rekordem Bielsko-Biała. Pojedynek rozpocznie się w sobotę o godzinie trzynastej na boisku hotelu G E M przy ulicy Mianowskiego.